Panie prezesie, jesteśmy na uroczystym balu karnawałowym członków Klubu Integracji Europejskiej w hotelu Mazurkas w Ożarowie Mazowieckim. Proszę powiedzieć, który to już jest raz dana, dany event, dana impreza w pańskim hotelu?
No, z klubem jesteśmy związani, ja myślę, że z, przynajmniej z dziesięć lat. Przedtem nie odbywały się bale, bale, ale odbywały się takie spotkania teatralne, czy jakieś mniejsze, takie klubowe. Natomiast od kilku lat, zawsze w lutym, gościmy klub tutaj na balu, już takim tradycyjnym, także nam bardzo, bardzo miło, bo podziwiamy bardzo aktywność tego klubu. Ja przynajmniej trochę no, biadolę nad tym, że nie mogę uczestniczyć we wszystkich tych imprezach, bo no, im jestem starszy, tym mniej czasu mam. Ale podziwiam aktywność dyrekcji Klubu Integracji Europejskiej, bo naprawdę no, cały czas dostaję zaproszenia i cały czas widzę, że ta, ta, ta aktywność, ta, ta, to spot, te spotkania się odbywają no i kwitnie taka wymiana myśli między członkami klubu. Bo to tak.
No właśnie, no właśnie, panie prezesie, pański hotel słynie z tego, że tutaj bardzo dużo różnych gal, eventów, wydarzeń, tych show biznesowych i biznesowych odbywa się tak naprawdę na co dzień. Proszę powiedzieć właśnie, czy, jaki, jaki jest przepis na sukces, aby właśnie dany hotel właśnie był na tyle popularny w Polsce, przede, przede wszystkim tutaj w Warszawie i pod Warszawą, aby tak wielu organizatorów tutaj chętnie chciało przyjeżdżać i organizować dane wydarzenie tak jak dzisiaj.
To znaczy przepis na sukces to zawsze jest chyba jakość oferty. To znaczy trzeba robić wszystko, żeby to było atrakcyjne, żeby ludzie przychodzili, żeby się dobrze bali, bawili, przepraszam. I to jest chyba ten sukces, ale też upatrujemy sukces, to znaczy pozyskanie klienta poprzez,
Polecanie.
poprzez polecanie, ale poprzez organizację wielu imprez kulturalnych, na które bardzo duża ilość przychodzi, bo to są takie forum, nazywamy to forum Humanum Mazurkas i to są imprezy bardzo, bardzo kulturalne z koncertami, z wywiadami, z wystawami malarskimi i na to przychodzi dużo, dużo osób, osiemset, tysiąc osób nawet. To są wydarzenia jak benefisy bardzo znanych osób, dyrygentów, artystów i przez to muszę powiedzieć, że pozyskujemy tych klientów troszeczkę, bo dzieją się tu rzeczy bardzo ciekawe, zupełnie wychodzące poza zakres takiej działalności normalnego hotelu. Ja Nasz hotel stał się jakimś centrum kultury w pewnym stopniu. Zrobiliśmy już prawie sto takich imprez, na których gromadzi się od pięciuset do, do tysiąca osób z największymi artystami jako głównymi bohaterami. No, był tu i Bernard Ładysz, i Krzysztof Penderecki, i Krzysztof Zanussi, no wielu, wielu innych. No to, to już naprawdę są setki wykonawców i orkiestra, które są organizowane przez nas pro publico bono, po prostu za darmo, ale widzimy, że cieszy się to ogromną jakąś sympatią tych ludzi i przez to troszeczkę pozyskujemy, pozyskujemy klientów. Zdradzam trochę tajemnicę zawodową, ale bardzo nam miło, że, że po prostu przychodzą do nas ci ludzie i upatrują tutaj pewną przygodę kulturalną. A oprócz tego, no to mamy bardzo dobre warunki no, w, w hotelowe, konferencyjne, cateringowe, bo też y, jesteśmy y, organizatorem cateringów i to na całej Polsce. Największe sale w Polsce, czy to w Szczecinie, Filharmonia, czy, czy w Krakowie, czy y, nawet kopalnie na, na, na Śląsku, to są miejsca, w których serwujemy catering i to na nie wiem, dwieście, trzysta, ale i trzy tysiące, i cztery tysiące osób. W zasadzie te największe cateringi w Polsce obsługuje Mazurkas, to się nazywa Mazurkas Catering trzysta sześćdziesiąt i wyspecjalizowaliśmy się w tej, w tych realizacjach naprawdę w taki sposób, że chyba, chyba się nie możemy powstydzić i ten nasz catering jest bardzo, bardzo aktywny, bardzo popularny w całej Polsce już w tej chwili. No, staramy się być atrakcyjni, staramy się, żeby każda impreza była na, naszpikowana trochę kulturą, sztuką. Odbywa się tu praktycznie cały rok wystawa malarstwa, rzeźby i, i to, to jest może ten klucz do sukcesu, jeśli pan o to pyta. To no, jednocześnie te nasze warunki, jak pan widzi tutaj tę, tę salę, a takich sal, a te, tych sal mamy tutaj trzydzieści pięć.
Przepięknie, naprawdę.
To jest duże centrum konferencyjne, które jest rozpoznane przez, przez biznes i no, odbywa się tu naprawdę prawie codziennie. No, teraz może w kowid jest słabo, ale normalnie odbywa się tu codziennie kilka imprez, bo Tak jak powiedziałem, mamy tych sal trzydzieści pięć i, i to są warunki, które pozwalają nam zrobić duże, tak jak w tej sali na przykład, zgromadzenie takie plenarne, a później możemy się podzielić na małe sale konferencyjne, małe sale tak zwane komisyjne, których jest bardzo dużo, a każda konferencja większa wymaga wielu sal. Hotele się z tym właśnie troszkę zmagają, że jeśli nie mają sal wielu, bo, bo na jednej czy dwóch, trzech salach trudno zrobić konferencję. Także tutaj wygraliśmy na tym, że, że właśnie od samego początku pomyśleliśmy o, o ilości, o dużej ilości sal konferencyjnych, które pozwalają na wszelkiego rodzaju ustawienia, wszelkiego rodzaju podział i, i to jest bardzo, bardzo wygodne i to sobie klienci bardzo cenią.
Właśnie tutaj, panie prezesie, zaskoczę tutaj pana tym, zanim panu zadam drugie pytanie, że właśnie na em, pańskie eventy Humanum wielokrotnie e, hotel nas zapraszał jako telewizję i faktycznie potwierdzam, że największe sławy właśnie odwiedzają pański hotel. A proszę powiedzieć, jak pański hotel właśnie, jak w ogóle cała branża e, hotelarska radzi sobie w domie, pan, e, w dobie e, pandemii, właśnie w tym trudnym okresie, kiedy trzeba walczyć o klienta?
No to jest temat bardzo trudny. Wiele hoteli ma z tym problem i, i wiele hoteli nie przetrwało. To znaczy zwalniając załogę, czy też ograniczając do minimum. My na szczęście przetrwaliśmy, pozwala nam na to no, pewnego rodzaju już zasoby finansowe, które zgromadziliśmy i fakt, że nie jesteśmy tylko hotelem, tylko mamy w zasadzie pod marką Mazurkas występuje także biuro podróży, które już istnieje na rynku trzydzieści dwa lata i sprowadza no, bardzo, bardzo dużo zagranicznych, no nie tyle turystów, bo także organizujemy kongresy, konferencje międzynarodowe, a oprócz tego też biuro transportu, gdzie też mamy kilkanaście autokarów w tej chwili. I to wszystko w jakiś sposób się kompensuje, to znaczy możemy wesprzeć działalnością jednego biura drugie, jeśli, jeśli brakuje na przykład klientów hotelowych, to może transport pracuje wtedy. Także to możemy tutaj kompensować pewne usługi, i to, ale przede wszystkim no, fakt, że istniejemy na rynku trzydzieści dwa lata, jesteśmy stabilni, że tak powiem, finansowo i to nam pozwoliło przetrwać, ale nie wszystkie hotele mają to szczęście przetrwać, bo to jest bardzo trudny okres. Rzeczywiście nam się zmniejszyła Klientela tutaj do, do, do minimum ostatnio, ale mamy nadzieję, że nie wiem, w marcu, może kwietniu, maju to się zmieni.
A proszę powiedzieć, e, dla osób oczywiście, którzy jeszcze mi- nie mieli okazji odwiedzić e, pański hotel Mazurkas w Ożarowie Mazowieckim, ile, po, ile pokoi znajduje się w danym hotelu i jakie posiadacie atrakcje, poczynając od restauracji, poprzez pokoje i tak dalej.
Mamy sto pięćdziesiąt osiem pokoi i jak na warunki polskie w tej chwili zapotrzebowanie, to, to wystarcza, bo w zasadzie prawie każda konferencja się mieści. No oczywiście są międzynarodowe różne konferencje, ale wtedy one są z, wszędzie, czy to są w Polsce, czy, czy we Francji, nastawione na to, że uczestnicy śpią w dwóch, trzech, czterech hotelach, a w jednym odbywają się tylko te posiedzenia, czy też konferencje. Nie cierpimy na brak miejsc, że tak powiem, bo zawsze w tych stu pięćdziesięciu ośmiu pokojach te konferencje się mieszczą, no bo ja podkreślam, że to jest hotel taki konferencyjny, bo ci indywidualni goście oczywiście grają pewną rolę, ale niedużo. To jest jakieś trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści pokoi zajętych przez indywidualnych, wtedy kiedy mamy miejsca. Natomiast gro pokoi znajduje się, gro pokoi to jest zajmowanych przez uczestników konferencji. No tak jak powiedziałem, mamy trzydzieści pięć sal, mamy duży teren zielony, mamy wszystkie możliwości robienia tutaj nie tylko konferencji, ale i, i koncertów, które się tutaj odbywają z kulisami, z garderobą, takie zespoły jak, jak Mazowsze, Śląsk, czy, czy, czy jakieś ogromne, duże imprezy, to wszystko można u nas zrobić i mamy wystarczająco, wystarczającą infrastrukturę, żeby temu podołać. Także to, to są, też wspomniałem o terenie zielonym, który bardzo często jest zajęty przez namiot duży, który służy jakimś wystawom, czy też ewentualnie dodatkowym jakimś atrakcjom związanym z konferencją. Tak wtedy stawiamy namiot o powierzchni nawet trzy tysiące metrów, który jest połączony za każdym razem z hotelem, także stanowi w zasadzie jeden, jeden taki obszar konferencyjny. No, posiadamy restaurację, kawiarnię, klub, no, te wszystkie y, atrybuty, które powinien posiadać hotel czterogwiazdkowy. Staramy się też y, trzymać ten poziom usług i to jest, to jest tak jak pan powiedział na początku, szukając sukcesów, to jest właśnie ten, ta przyczyna, że, że nie narzekaliśmy przed pandemią na, na brak klientów, no a dusza rośnie, jak tu się odbywa, odbywają Imprezy bardzo i kulturalne, i, i naukowe, różne kongresy, spotkania, i młodzież się kształci. Także to są rzeczy, które jednocześnie są jakimś powodem spełnienia mojego i mojego wspólnika, ale także całej załogi, która, która jest związana i w zasadzie nie opuściła nas przez całe, przez całą pandemię, chociaż mieliśmy dużo kłopotów z klientami wtedy.
I ostatnie pytanie, już na, sam, na samo zakończenie e, tego obecnego wywiadu. Proszę powiedzieć, dlaczego warto przynależeć do Klubu Integracji Europejskiej, jakie korzyści właśnie daje e, właśnie ten jeden z najstarszych klubów biznesowych w Polsce, do którego również państwa hotel, państwo, pan i pana właśnie wspólnik, czyli brat, z tego, z tego co ja pamiętam, należycie.
Brat nie, nie, to kolega, kolega Andrzej Hulewicz.
E, to nie brat.
Znamy się już pół wieku prawie, <laughs> także nie, nie ma konfliktów, to jest najważniejsze i, i potrafimy się uzupełniać. Natomiast dlaczego należę do klubu? No to nie jest jedyny klub, do którego należymy. To należymy do przynajmniej dziesięciu organizacji światowych czy europejskich, ale no, zrzeszających zarówno organizatorów turystyki, jak i, jak i konferencji, kongresów, incentywów i y, ciągle jeździmy na jakieś spotkania do y, przeróżnych stolic europejskich, czy też do Ameryki, czy też nawet na Daleki i Bliski Wschód, bo ponieważ to jest konieczne, no po prostu trzeba być aktywnym, trzeba y, widzieć, co inni robią, trzeba się spotykać, y, trzeba się uzupełniać, pomagać sobie nawzajem i Klub Integracji Europejskiej też na mniejszą skalę oczywiście, bo to zrzesza raczej przedsiębiorstwa średniej wielkości i małej, natomiast no, my musimy uczestniczyć w, w różnych spotkaniach na całym świecie, ponieważ naszymi klientami są no, ludzie z całego świata. To te konferencje, które urządzamy za pomocą Mazurkas Travel, bo to jest osobna firma, która do nas należy. Hotel to jest Mazurkas Conference Center and Hotel, natomiast Mazurkas Travel i Mazurkas Trans- Transport to są firmy też nasze, ale, ale, ale wyodrębnione administracyjnie. Ale to są firmy, które, które istnieją na całym świecie, to znaczy nasza obecność jest tam na świecie. My sprowadzamy w dobrych czasach przedpandemicznych, sprowadzaliśmy blisko sto tysięcy turystów, czy też Różnych uczestników konferencji z całego świata do Polski. Pan sobie wyobraża sto tysięcy ludzi. To, to, to jest wielka firma. To była nasza, nasze spełnienie jednocześnie. No, jesteśmy od trzydziestu dwóch lat firmą, natomiast znamy się z moim kolegą dużo dłużej i wcześniej pracowaliśmy w Orbisie, w turystyce zagranicznej, także mamy, mamy no, no, zżyliśmy się już mocno z tą turystyką i trudno sobie wyobrazić bez niej życia. Chociaż już starość wchodzi na kark, niestety.